Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Właśnie idę do salonu Wadas spotkać się z głównym stylistą fryzur, aby coś zrobić na wiosnę. Jakaś zmiana zdecydowanie mile widziana. Chciałabym się przede wszystkim dowiedzieć, jaki mam kształt twarzy i jakie fryzury będą mi pasowały.
W naszej pracowni, oceniając początkowo kształt twarzy, biorąc pod uwagę kształt głowy, rodzaj włosów, czyli ogólnie mówiąc wykonując symulację doboru fryzury i koloru włosów, zaczynamy od tego, że sprawdzamy, jaki dany rodzaj twarzy ma dana osoba. Wtedy możemy rozpocząć symulację, w której dobieramy odpowiedni kształt i formę fryzury. Musimy także zwrócić uwagę na rodzaj włókna, czyli na rodzaj włosa, w którym będziemy mogli pozwolić sobie na daną linię strzyżenia, czy też ewentualnej koloryzacji.
Jestem właśnie bardzo ciekawa, jaki jest mój kształt twarzy. Ja z jednej strony myślałam, że bardziej okrągły ze względu tutaj na, na taką budowę tutaj kości, ale, ale oczywiście...
To spójrzmy, spójrzmy, popatrzmy w lustro.
Mhm.
W pierwszej kolejności powinniśmy odsłonić włosy, aby tak naprawdę dowiedzieć się i zobaczyć bardzo dokładnie linie, w których będziemy mogli bardzo szczegółowo ocenić kształt twarzy. A więc biorąc pod uwagę strefę linii czoła, która jest delikatnie rozbudowana w linii zarostu, biorąc pod uwagę kości skroni, kości policzkowe oraz kości brody, możemy powiedzieć, że jest to kształt twarzy kwadratowy.
Mhm.
Do tego typu kształtu twarzy nie powinniśmy absolutnie tworzyć prostych grzywek. Będą one powodowały, że automatycznie skrócimy mocno kształt twarzy i bardzo mocno obciążymy tutaj linię czoła. W związku z tym najlepszym rozwiązaniem przy tego typu kształcie twarzy, czyli kształcie kwadratowym, będzie grzywka typu grzywka firanka lub też grzywka, która będzie przecinała ten kształt twarzy, czyli będzie grzywką delikatnie w strefie boku i lekko będzie opadała na twarz, powodując delikatne przecięcie, przełamanie tego kształtu twarzy, czyli tak zwane zmiękczenie.
A co z kolorem? Czy kolor jest odpowiedni dla mnie? Oczywiście jest wypłukany, są odrosty, ale czy to jest mój kolor?
Jeśli chodzi o kwestię koloru, wykonujemy tutaj podstawową symulację doboru koloru, biorąc pod uwagę analizę kolorystyczną.
Polega ona na tym, że tak naprawdę patrzymy na tęczówkę oka. W Twoim wypadku tęczówka oka jest w kolorze niebieskim, pięknym odcieniu koloru niebieskiego. W związku z tym w Twoim wypadku powinniśmy stosować wszelkiego rodzaju odcienie, które będą w odcieniach delikatnie chłodnych. Chłodnych, czyli na przykład w odcieniach beży, ale nie szarości. W odcieniach delikatnych, ale nie bardzo zdecydowanych.
Aha.
Delikatne refleksy rozświetlenia, które mogą pojawić się na Twoich włosach, są jak najbardziej wskazane.
A czy długość włosów jest odpowiednia do kwadratowej twarzy, jak się dowiedziałam?
Zdecydowanie tak, nie powinniśmy stosować linii, które będą do linii brody, dlatego że wtedy jeszcze bardziej skracamy ten kształt twarzy i mocno poszerzamy go w strefie linii brody. Dlatego powinniśmy stosować linie, w których albo wydłużamy kształt, czyli linie, które będą delikatnie do linii obojczyka lub trochę krótsze, ewentualnie linie, które będą absolutnie krótkie, na przykład formy pixie, które będą z długą grzywką i mm, będą krótkie w, całej, w całym kształcie. Wtedy tak naprawdę e, te formy są najbardziej zaprojektowane, najbardziej odpowiednie dla tego typu kształtu twarzy.
Czyli co? Decyduję się na zmiany.
W tym momencie będziemy wykonywali linię strzyżenia, która będzie polegała na zagęszczeniu linii długości i delikatnym zmiękczeniu linii grzywki w strefie linii czoła, po to, abyśmy osiągnęli grzywkę w typu grzywka firanka, czyli delikatnie opadającą w strefie linii czoła, lekko okalającą kości policzkowe.
Mhm. Mhm.
W tej chwili mamy efekt końcowy. Widzimy, w jaki sposób linia grzywki delikatnie opatula twarz, ale także ją przecina, zmiękczając, tworząc kształt owalny.
Piękny kolor, fryzura również. Taka lekka, zwiewna, ale zupełnie zmieniła twarz.
Zdecydowanie tak. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozwolę sobie na chwileczkę ściągnąć maseczkę, żeby pokazać Wam ten efekt. Zobaczcie. Jest cudownie. I tak się właśnie czuję. Cudownie.